Hej, czołem, witam Was w tych pięknych okolicznościach przyrody. W przestrzeni medialnej ostatnio pojawiają się ciekawe i niepokojące rzeczy. Chodzi o informacje, jakie przekazał szef sztabu generalnego Wojska Polskiego, generał Wiesław Kukuła, podchorążym pierwszego roku podczas inauguracji roku akademickiego na Akademii Wojsk Lądowych we Wrocławiu. I chodzi o to, że pan generał Kukuła szykuje się, szykuje nas na wojnę, tylko niestety nie powiedział, z kim ta wojna. I tutaj zaczniemy zadawać kilka niewygodnych pytań, ponieważ w związku z tym, że generał powiedział, że szykujemy się na wojnę, a konkretnie powiedział coś takiego, że jesteśmy ostatnim pokoleniem, które stanie z bronią w ręku w obronie kraju. I w związku z tym musimy powrócić do modelu służby e, zasadniczej. No, dla niektórych jest to niepokojące, więc ja zadaję pytanie, czy jesteś gotowy na wojnę? Ponieważ jeżeli jesteś żołnierzem, to być może jesteś gotowy na wojnę. W jakiś tam sposób jesteś przygotowany, wiesz, jakie są zadania twoje podczas konfliktu zbrojnego, ale pytanie, jeżeli jesteś cywilem, no to takie informacje padają z ust najważniejszego żołnierza w Polsce, szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, i warto sobie zadać pytanie, czy jestem gotowy na wojnę? Ale nie tylko takie pytania będziemy dzisiaj zadawać. Przede wszystkim z kim ta wojna będzie, bo ja do tej pory nie wiem z kim. Chyba nie jesteśmy z nikim w konflikcie zbrojnym, ale do tego konfliktu może dojść. Na przykład poprzez, no nie wiem, gdzie mamy tą wojnę prowadzić? Panie generale, na Ukrainę nas wyślecie, czy może do Libanu? A w Libanie to z kolei z kim będziemy walczyć? W Libanie już jesteśmy, przypominam. I o tym dzisiaj też będziemy mówić. Co nasi żołnierze robią w Libanie podczas izraelskiego, izraelskiej agresji na suwerenne państwo? A nasi żołnierze tam są na misji stabilizacyjnej, czyli ta misja już aktualnie nie wypaliła, tam nie jest nic ustabilizowane. Ale oczywiście inne zdanie ma e, zastępca ministra obrony narodowej, pan Cezary Tomczyk. Inne zdanie ma i o tym też sobie powiemy, o co tu chodzi. Pan generał Kukuła mówi o wojnie, a z drugiej strony mamy dwustu pięćdziesięciu żołnierzy w Libanie, w miejscu, gdzie Izrael prowadzi agresywne natarcie lądowe i powietrzne, i artyleryjskie. To jest bardzo ciekawe. Oczywiście powiemy sobie, zadamy sobie pytania właśnie, jak jesteśmy przygotowani i e, <laughs> jak, jak pan generał ma zamiar tę wojnę prowadzić, skoro Polska jest rozbrojona. Dalej oczywiście e, powiemy sobie o, tej, o tym modelu służby powszechnej. W jaki sposób pan generał ma zamiar wdrożyć ten model? Bo tu jest bardzo wiele przeszkód, jeżeli chodzi o to. I o tym, co się dzieje aktualnie w Wojsku Polskim, bo to, co się dzieje, no to jest tyle problemów, a my tu mówimy o wojnie.
Jest, to się robi już coraz mniej śmieszne, a coraz bardziej niebezpiecznie, niebezpie-, niebezpieczne. Kilka słów oczywiście do podchorążych, bo skoro pan generał powiedział, no to ja yy, prawie osiemnaście lat temu byłem w miejscu tych yy, młodych kandydatów na oficerów. <laughs> Teraz oni słyszą takie rzeczy z ust samego szefa sztabu generalnego. No i powiemy sobie oczywiście o tej wojnie w Libanie, co tam robią polscy żołnierze, a co i w ogóle Ministerstwo Obrony Narodowej się tym nie przejmuje. Że my nie jesteśmy tam stroną konfliktu. No to jest bardzo ciekawe. Z kogo robią idiotów? Bo mi się wydaje, że z nas robią po prostu idiotów. Wmawia- gadając takie bzdury. Bo to może to nie są bzdury, ale uważają nas za idiotów, że nie wiemy, o co chodzi. Wszystko jest w porządku, alles klar, jak to chyba w Niemczech mówią, nie? Dobra, zanim przejdziemy do szczegółów, oczywiście tradycyjnie poproszę o kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie i jeszcze tylko minuta przerwy reklamowej i wracamy. Wspólnie z partnerem kanału, serwisem Prawo do Broni, mamy dla Was ciekawą propozycję. Oferta skierowana jest do wszystkich legalnych posiadaczy broni palnej, zarówno służbowej, jak i prywatnej. Czyli jeżeli jesteś pracownikiem służb mundurowych albo myśliwym, tak jak ja, albo po prostu masz pozwolenie na broń prywatną, no to powinieneś rozważyć zakup pakietu ochrony prawnej od incydentów związanych z bronią palną. Serwis Prawo do Broni oferuje usługę organizacji nielimitowanej i bezpłatnej pomocy prawnej dla legalnych posiadaczy i użytkowników broni palnej w przypadku postawienia zarzutów związanych z bronią lub zatrzymaniem, czyli na przykład użycie broni na granicy lub wypadek na służbie. Pomoc dotyczy broni palnej, prywatnej i służbowej z wyłączeniem broni czarnoprochowej. Co jeszcze jest ważne, masz zapewnioną pomoc w każdej instancji sądowej. Nielimitowana pomoc to tylko dziesięć złotych miesięcznie. Ja swój pakiet już mam, a Ty masz możliwość wygodnego zapisu poprzez stronę prawo do broni kropka org. Oczywiście link macie w pierwszej linii opisu pod filmem. Czyli jeszcze raz, pan generał Wiesław Kukuła mówi, że jesteśmy ostatnim pokoleniem, które stanie z bronią w ręku w obronie kraju. Ja pytam się, z jaką bronią? Z dzidami? Chyba z dzidami. Bo rządy pisowsko, tuskowsko, peowskie, jakie zwał, takie zwał, wszystkie, które były, doprowadziły do rozbrojenia Polski, przypominam. Skoro się szykujemy na wojnę, skoro pan generał otwarcie mówi, że będziemy uczestniczyli w wojnie, że, że chwycimy za broń w obronie kraju, no to gdzie, dlaczego jeszcze wspieramy amunic- amunicją e, Ukrainę? Gdzie jest nasza amunicja? Gdzie jest nasz sprzęt? Dlaczego wspieramy państwo, które walczy? Chyba że my tam mamy pojechać. Bo to jest jakiś skandal. Kupili myśliwce F A pięćdziesiąt, super.
Do czego są te myśliwce, jak tam nie ma amunicji do tego? Szykujemy się na wojnę. Pan generał mówi o wojn- wojnie. Jakie są kroki czynione? Skoro pan generał otwarcie mówi, że jesteśmy ostatnim pokoleniem, które chwyci za broń, no to gdzie są czynione ku temu jakieś mm, przygotowania? Nakupywali sprzętu, amunicji nie ma, magazyny puste, wspierają Ukrainę, rozdali sprzęt. Rozdawnictwo trwa do tej pory, a my przez to rozdaw- rozdawnictwo nawet nie otrzymaliśmy możliwości ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej. Nawet tego. Nic nie potrafią załatwić. Brawo Tusku, brawo Morawiecki, brawo Kaczyński, brawo Błaszczak, brawo Kosiniak-Kamysz, brawo Hołownia. I wy teraz ustami generała mówicie, że będziemy uczestniczyć w wojnie. Pięknie. Jesteśmy gotowi? Społeczeństwo jest na to przygotowane? Gdzie jest ustawa o obronie cywilnej? Jak obywatel ma się zachować, jak będą rakiety spadały? Jak? Jesteście przygotowani na to, żeby wdrożyć zasadniczą służbę wojskową? Jak wojsko nie jest w stanie sobie poradzić w tej chwili z dobrowolną, bo ma za dużo zadań? Szkolenie Ukraińców w Polsce? My się przygotowujemy na wojnę, szkoląc Ukraińców? My się przygotowujemy na wojnę, zabezpieczając działalność Amerykanów? To jest jakiś, jakiś kabaret. Gdzie są amunicje do czołgów? Gdzie jest amunicja do czołgów? Na ile mamy dni? Ile dni będziemy się bronić? Pan generał Kukuła mówi o wojnie. A my mamy amunicję na ile dni? Na trzy dni? Jesteśmy bezbronni. Możemy sobie dzidy wystrugać. Także pierwsza informacja to była taka, teraz oficjalnie pan generał niech da instruktaż, co obywatele mają robić. Kupcie se dzidy i strugajcie. Brawo. Co z operacją Szpej, panie generale? Mówimy o wojnie, a żołnierze nie mają szpeju podstawowego, nie mają sprzętu, nie ma amunicji, jest szkolenie żołnierzy rezerwy, amunicji brak. W, w wielu wypadkach, ja nie mówię, że we wszystkich, szkolenie leży, ale szkolenie leży i kwiczy. Wszystko leży. Żołnierze na granicy, zamiast się szkolić, to bawimy się w ciuciu babkę z inżynierami i lekarzami. My tu mówimy o wojnie, no to to jest jakaś kpina. Kto tutaj, kto tutaj kłamie? O co, o co tu chodzi? To my chyba porządek powinniśmy robić na granicy, a nie bawić się w ciuciu babkę z inżynierami. Pan generał otwarcie mówi o wojnie. Co, co społeczeństwo ma zrobić, jak zaczną spadać rakiety? Dobrze, zacytujmy sobie to, co mówi generał Kukuła, bo to jest bardzo ciekawe. Wszystko wskazuje na to, że jesteśmy tym pokoleniem, które stanie z bronią w ręku w obronie naszego państwa. I nie zamierzam ani ja, ani myślę żaden z was przegrać tej wojny. Wygramy ją, wrócimy i będziemy nadal budować Polskę, ale coś się musi wydarzyć. Musimy zbudować siły zbrojne przygotowane do tego typu działań, oznajmił generał Kukuła. I gdzie jest ta budowa tych sił zbrojnych przygotowanych do tego typu działań? Nie ma.
Nie ma. Zajmujemy się pajacowaniem, szkoleniem Ukraińców, zabezpieczaniem Amerykanów i bawieniem się z inżynierami. Jak się wojsko przygotowuje? Tą sztukę co robicie? Wojs- wakacje z wojskiem, sztuka dla sztuki, albo dwudniowe spotkanie na przysięgę. Obowiązkowe. Dla, dla ludzi, którzy nigdy nie byli w wojsku. Tak przygotowujecie się do wojny. Tak robicie mięso armatnie. No to widzę, że tak, już będziemy przygotowani do wojny. Mamy mięso armatnie. Powiedzcie tak ludziom. Gratuluję. I to jest bardzo ciekawe, to co pan generał powiedział. Wygramy ją, wrócimy i będziemy nadal budować Polskę. To my gdzieś wyjeżdżamy? Gdzie wyjeżdżamy? Do Libanu? Tam jest dwieście pięćdziesiąt żołnierzy, to by trzeba było już chyba stamtąd zabierać. To nie jest nasza wojna. Jakie zadania mają w Libanie? Do tego zaraz dojdziemy. Jakie zadania mają w Libanie? Po co oni tam są? Cezary Tomczyk się nie przejmuje. Wrócimy. Gdzie my się wybieramy? Z kim będziemy walczyć? Z muzułmanami? Z, Izraeli, z, z Izraelczykami? Z Żydami będziemy walczyć? Czy może pojedziemy na Ukrainę? I stamtąd, z Libanu będziemy wracać? Ze strefy Gazy? Nie wiadomo. Panie generale, bo trzeba było uświadomić ludzi, skąd my będziemy wracać. Bo pan generał mówi, wygramy ją, wygramy tę wojnę, wrócimy i będziemy nadal budować Polskę. Czyli teraz nie budujemy Polski, pojedziemy, załóżmy, na Ukrainę, będziemy walczyć z ruskimi, wygramy tę wojnę, wrócimy, będziemy nadal budować Polskę, tak? Taki jest przekaz? O co chodzi? Jest bardzo wiele niewiadomych. Społeczeństwo chciałoby wiedzieć, na jaką wojnę się szykujecie, z kim chcecie walczyć. Czy może w Polsce będziemy walczyć? Społeczeństwo nie jest przygotowane. A tą sztukę, co robicie na szkoleniach żołnierzy rezerwy, sześćdziesięciolatków powołujecie? Najpierw robi, robicie te wszystkie bzdury, a później pan generał mówi, że szykujemy się na wojnę, jesteśmy ostatnim pokoleniem, będziemy walczyć, chwycimy dzidę w rękę, będziemy rzucać dzidami, bo amunicja się skończy po trzech dniach. Gratuluję, dajcie więcej amunicji Ukraińcom. I w momencie, kiedy my, nam się otwarcie mówi, że szykujemy się na wo- wojnę, w tym samym momencie wspierana jest Ukraina polskim sprzętem, polską amunicją. Kpina. I pytanie, dlaczego w ogóle chcecie uwikłać się w tę wojnę? <laughs> Dalej czytamy, co pan generał mówi. Tempo naboru do służby się nie utrzyma. Potencjał przeciwnika jest tak duży, że musimy zdecydować. Którego przeciwnika? Kto jest w tej chwili naszym wrogiem? Żydzi, którzy atakują Liban i przy okazji Polaków? Bo my tam jesteśmy. Kto? Ruscy? Ruscy nas nie atakują. Jedyna rakieta, która wleciała na terytorium Polski i zabiła dwóch Polaków, to była rakieta ukraińska. Z kim będziemy walczyć? Kto jest naszym przeciwnikiem? Powiedzcie wprost. Czy potencjał jest tak duży? Ruscy chcą na nas wjechać? To dlaczego do tego doprowadziliście?
To jest polityka Tuska i Morawieckiego i Kaczyńskiego. Że jest, że i idiotyczna polityka zagraniczna, że jesteśmy skłóceni z ruskimi. Wspiera, ja cały czas mówię, wspierać Ukrainę można, ale Ruska trzeba, trzeba trzymać też i zrobić z nimi interesy takie, które dla nas są korzystne, a nie dla nich. Musimy zdecydowanie... Potencjał przeciwnika jest tak duży, że musimy zdecydowanie, zdecydowanie większą armię zbudować. A to oznacza, że musimy także wdrożyć model służby powszechnej. Tak! Ja y, nigdy nie byłem przeciwnikiem służby zasadniczej obowiązkowej. Ja byłem przeciwnikiem okłamywania ludzi i robienia z, z ludzi idiotów, bo można wdrożyć ten model służby powszechnej. Takie mam e, wrażenie. Ten model nawet został już wdrożony. Że i żołnierze zawodowi, żołnierze rezerwy i żołnierze obrony terytorialnej będą jednym konglomeratem. Tak mówi generał Kukuła. I jak chcemy to zrobić? Panie generale, niech pan wytłumaczy, jak pan chce wdrożyć, bo to są takie niedopowiedzenia. Nie wiadomo, z kim będziemy walczyć, idzie wojna, nie wiadomo z kim. Nie wiadomo, gdzie Polaków będą wysyłali. Na Ukrainę, do Libanu, do strefy Gazy czy do Izraela. Z kim będziemy walczyć? Z Żydami czy z muzułmanami? Kto jest naszym wrogiem? Rusek jest naszym wrogiem? Nie. Rusek mi nic nie zrobił. Ukrainiec jest moim wrogiem? Nie. Też Ukrainiec mi nic nie zrobił. Tylko bezczelny, roszczeniowy Zełenski jest taki, a nie inny. Hm. Dalej, kto ma szkolić tych żołnierzy służby zasadniczej? Skoro my nie jesteśmy w stanie teraz szkolić dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Gdzie szkolenie specjalistyczne? Robicie na sztukę wakacje z wojskiem. Tak, i te wakacje z wojskiem to jest oszukiwanie ludzi. Bo robicie wakacje z wojskiem, po wakacjach z wojskiem przysięga, jest później e, przeniesienie do, do rezerwy pasywnej i później możemy już wzywać na obowiązkowe szkolenia zasadniczej, obowiązkowe szkolenia żołnierzy rezerwy. To jest zasadnicza służba wojskowa wasza. W ten sposób wdrożyliście służbę zasadniczą. Po co powołujecie sześćdziesięciolatków? Przecież to jest kpina. Gdzie są mundury? Gdzie jest sprzęt? Chcecie mieć model służby powszechnej wprowadzać, a nie ma sprzętu nawet dla żołnierzy rezerwy. Żołnierze dobrowolnej dostają używany sprzęt, uży, używane mundury. Gdzie jest amunicja? Ja jestem w stanie, czy, czy, czy jakikolwiek oficer w Wojsku Polskim jest w stanie wyobrazić sobie model służby powszechnej? Ja wiem, że generał ma dużą fantazję, w ogóle generałowie mają dużą fantazję, ale to, co się dzieje w jednostkach, to spytajcie się, czy ktoś jest w stanie wyobrazić sobie model służby powszechnej? Wątpię.
Więc można powiedzieć tak, że to, co się dzieje teraz w wojsku, to jest jakaś pornografia po prostu. Dlaczego pornografia? Już tłumaczę, bo wszyscy są dymani. Wydymaliście żołnierzy, na, którzy zgłosili się na wakacje z wojskiem, bo im nie powiedzieliście, że teraz będą wzywani na obowiązkowe szkolenia żołnierzy rezerwy. Chcieli dobrowolnie, teraz będzie obowiązkowo. Fajnie. To jest pornografia, że wzywacie na dwa dni ludzi, których nie było nigdy w wojsku. Na zasadzie przyjdź, dostaniesz mundur, w niedzielę przysięgaj, pojedziesz do domu. Tak się robi mięso armatnie. Tak. Ludzie, zrozumcie to. Co oni chcą zrobić? Budują mięso armatnie. Żołnierz po miesięcznym szkoleniu nie nadaje się do tego, żeby gdziekolwiek walczyć z kimkolwiek. A co dopiero po dwóch dniach, gdzie jest, jest jedyna styczność, że nie wiem, czy oni w ogóle broń dostają do ręki, dostają mundury i składają przysięgę. No genialne. Genialne rozwiązanie. <laughs> I mało tego, to jest pornografia, bo wszyscy są dymani, szeregowi są dymani, podoficerowie są dymani i oficerowie też oczywiście są dymani. Wszystkich dymacie, wotowców, dobrowolną dymacie, wszyscy są. Jak już ktoś czuje się na tyle wydymany, że już ma dosyć, to odchodzi z tego wojska. Jak to ma wszystko funkcjonować? Jeszcze teraz, jak, jak mówią nam otwarcie o wojnie, to ma funkcjonować? <laughs> Wakacje z, wakacje z wojskiem. To nie jest służba powszechna? Robienie takich rzeczy? Przeszkolimy was, idźcie do pasywnej rezerwy, będziemy was wzywać na obowiązkowe szkolenia. Nie udźwigniecie tematu służby powszechnej. Albo będziecie robili jeszcze większą sztukę, jak jest. Z dobrowolną. Na dobrowolną, ja już szkolenie specjalistyczne to jest, to jest dopiero wybitna sztuka. I, płac, i płacimy ludziom. Dobrze, dalej czytamy. Jeszcze ostatnie dwa zdania. Co to pan generał powiedział? Co jest w nas? Ja, jakie święte krowy są w nas, że nie możemy być jak te wiodące armie świata, budujące swoje zasoby i swój potencjał? Wiele procesów, które zostaną rozpoczęte, wy zakończycie. Właśnie dlatego jestem tutaj. Dzięki wszystkiemu, czego się tutaj nauczycie, zakończycie te procesy. No, chyba zakończycie te wszystkie procesy, drodzy podchorążowie, chyba że w międzyczasie spotkacie się z takim betonem, że postanowicie odejść ze służby. I dać sobie spokój z tym wszystkim. Także może jeszcze kilka słów dla podchorążych. Przede wszystkim myślcie i analizujcie to, co się dzieje wokół was, to, co się dzieje w Polsce, to, co się dzieje na świecie. Bo oni was kłamią wszyscy, politycy. Generałowie to też są politycy. Pan Wiesław Kukuła pięknie mówi, wszystko ładnie brzmi, No, jak wiecie, fajnie się tego słucha. A jak się zaczyna wnikać w szczegóły, no to tak już kolorowo nie jest. Bo gadanie gadanie, a rzeczywistość rzeczywistością. Operacja Szpej. No fajnie posłuchać. Operacja Szpej. A gdzie ten Szpej jest? To jest science fiction po prostu. Gadać to można. Gadać to co mogą politycy. Nikt wam nie da tyle, ile politycy mogą wam obiecać. Tylko można tyle powiedzieć. Także nie przyjmujcie, podchorążowie, bezrefleksyjnie tego, co mówi wam generał. Myślcie, analizujcie. Ja byłem na waszym miejscu osiemnaście lat temu. Pomyślcie, co się dzieje. Przetrafcie. A nie klapki na oczach, jak taki tępy łeb, tempo wykonywać rozkazy bezrefleksyjnie, bezmyślnie. Wykonywać rozkazy. Tak, wykonywać rozkazy, ale tylko te zgodne, zgodne, z, zgodne z prawem. Myśleć. Politycy i generałowie, wiecie, ładnie mówią, oni chcą tylko osiągnąć swój cel. A co jest ich celem? Władza, pieniądze. No i kasa, kariera, nie? Kariera, oczywiście. Także służyć krajowi, ale myśleć. Nie bądźcie pionkami po prostu. Nie, to, to nie ma, nie ma sensu. E, dalej, wojna w Libanie. Co robią tam polscy żołnierze? Panie Cezary Tomczyk, panie Kosiniak-Kamysz, co polscy żołnierze robią w Libanie w momencie, kiedy Izrael napadł na suwerenne państwo? Drogą lądową, drogą powietrzną, ataki artyleryjskie, ataki lotnicze, a tam jest dwieście pięćdziesiąt polskich żołnierzy. Jaki jest ich cel? Co, co jest ich zadaniem? Jakie jest zadanie tych żołnierzy? Przeczytajmy sobie, co mówi Cezary Tomczyk dla T V N dwadzieścia cztery. Jesteśmy w kontakcie z dowódcami innych kontyngentów wojskowych, które są w Libanie. Są zastosowane wszystkie możliwe środki ostrożności. Należy pamiętać o tym, że nie jesteśmy stroną tego konfliktu. Polscy żołnierze są w ramach misji stabilizacyjnej, która nie odnosi się do tego, co widzimy teraz na ekranach telewizyjnych. To do czego odnosi się ta misja stabilizacyjna? Co mamy tam stabilizować, panie Tomczyk? My nie jesteśmy stroną tego konfliktu. A kto jest stroną tego konfliktu? Kto? Liban i Izrael? Przecież Izrael atakuje Liban. Suwerenne państwo. A my jakie tam mamy zadanie? My jesteśmy misją stabilizacyjną. No to już dziękuję, misja zakończona, nie przyniosła efektu. Zagrożenie jest takie, że no z, z kim mamy walczyć? Z wojskami Izraela atakującymi Liban? Co misja O N Z tam robi? No idiotów z nas robicie po prostu. Misja stabilizacyjna. No to, to już, to już po misji. Stabilizacji nie ma. Nie, nie jesteście w stanie tego ustabilizować, bo byście musieli strzelać do, yy, do, do, do Żydów. No tak, żeby to ustabilizować, to by trzeba było strzelać do Żydów. Bo tam było stabilnie, póki Żydzi nie wjechali. Misja stabilizacyjna Padła. Można wywiesić białą flagę i się okopać. Także zabierajcie tych żołnierzy, bo to nie ma, nie mają co tam robić. Zadania. Dosłownie dwa zdania z portalu Defense dwadzieścia cztery. Całość, link macie w opisie pod filmem. Polski kontyngent wojskowy, liczący około dwieście pięćdziesiąt osób, od kilku lat stacjonuje w Libanie, gdzie wspiera międzynarodowe siły O N Z misji UNIFIL, które między innymi, uwaga, pilnują strefy buforowej na granicy Izraela i Libanu, a także starają się zadbać o bezpieczeństwo ludności cywilnej. Ludność cywilna, tysiąc ofiar, tak? Do tej pory? Może więcej już w Libanie. No to już ta, to zadanie nie udało się zrealizować. I nie jesteście w stanie zabezpie- zabezpieczyć i zadbać o bezpieczeństwo ludności cywilnej. Wniosek? Powrót do kraju, bo jakbyście zaczęli dbać o bezpieczeństwo ludności cywilnej, to polscy żołnierze by ginęli z rąk Żydów. No taka prawda, jakbyście zaczęli realizować zadania, takie jakie tam macie, no to polscy żołnierze by zaczęli ginąć z rąk Żydów. Dalej. E, pilnować strefy buforowej na granicy Izraela i Libanu. No, to ta strefa buforowa jest niedopilnowana, bo to inaczej Żydy nie wejdą niż yy, przez tą strefę buforową. Weszli w strefę buforową. Jest, strefa jest niezabezpieczona, a w tej strefie są polscy żołnierze. Może nie w miejscu, gdzie Żydzi weszli, ale może niedługo już będą w tym miejscu. Czyli to zadanie jest nie do zrealizowania. Zabezpieczenie, przypilnowanie strefy buforowej jest nie do zrealizowania, bo Żydzi sobie weszli jak chcą. Mają w dupie, Izrael ma w dupie po prostu całą misję O N Z, sobie weszli. A misja O N Z nic nie może zrobić. Bo co, mają strzelać do Żydów? No po to tam są chyba. To jest strefa, po, po co ta misja tam jest? Przerwać misję do domu. Dziękuję, do widzenia. No nie róbcie z nas idiotów, panie Tomczyk. Jakie środki ostrożności? Są zastosowane wszystkie możliwe środki ostrożności. Nie jesteśmy stroną tego konfliktu. No to po co my tam jesteśmy? Po co tam są żołnierze? Na wakacjach? Może i na wakacjach. Oj, to oczywiście w kontekście tego, co mówi generał Kukuła. Nasi żołnierze już są w Libanie. Z kim pan generał Kukuła chce walczyć? W którą wojnę zostaniemy wciągnięci? Dlaczego jesteśmy wciągani w wojnę? Chcecie, żeby nasi żołnierze umierali, czy chcecie, żeby u nas w Polsce była wojna? No, piszcie w komentarzach. Tylko jasne przeciwstawienie się temu burdelowi, który sobie wymyślili, bo to inaczej nie można nazwać. Rozdali sprzęt, armia jest w rozsypce, Ale ładnie można mówić, oczywiście ładnie, pięknie. A później ci podchorążowie po pięciu latach pójdą, pójdą do jednostek wojskowych i zobaczymy na, na własne oczy ten burdel. No bo inaczej tego nie, nie można nazwać. Może zacznijmy to wszystko układać po kolei, żeby to miało ręce i nogi, a nie wszystko na pałę. Ja ostatnio mówiłem, że dobry krok jest taki, żeby na zawodowych przyjmować po dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej żołnierzy, którzy odbyli pełną dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Jest wiele, wiele opcji, żeby to wszystko zmienić, żeby to lepiej, lepiej wyglądało, żeby nie było, żeby nie robić sztuki, że żołnierz na miesiąc czasu idzie do wojska, a wakacje z wojskiem. Przeszkoliliśmy chłopków. No fajnie, no genialny pomysł. Zrealizowane. Umie podłączyć magazynek i tam strzelaj. No i umie strzelać. Niekoniecznie trafiać, ale nacisnąć spust potrafi. Dwa dni. Żołnierze powołują ludzi na dwa dni. No to jest przecież kpina jakaś. I mówią nam o tym, że pan generał tak, że wojna, no wszystko wskazuje na to, że jesteśmy tym pokoleniem, które stanie z bronią. Dobrze. Chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. Tak, szykujmy się na, na wojnę. Ale nie może być tak, że takie bzdury robią, że nazamawiali myśliwców, tych, tych F A pięćdziesiąt, a, a amunicji nie ma. Polatamy sobie. Polatamy sobie. Narozdawali amunicję, narozdawali czołgi, narozdawali armatohaubic, wszystkiego rozdali Ukraina, a teraz wszystko wskazuje na to, że będzie wojna. No ja pierdzielę, no niesamowite. To po co żeście rozdawali to wszystko? Gdzie ci generałowie byli, jak pisowcy rozdawali wszystko? A gdzie teraz? Jakie, jakie działania podejmujemy? Dalej wspieramy Ukrainę. Tak, wysyłajmy wszystko. Wszystko wskazuje na to, że u nas będzie wojna i w związku z tym Ukrainie trzeba oddać wszystko, co mamy. No logiczne przecież. No to jest logiczne. Na koniec kciuk w górę. Ja już się nie będę denerwował, bo jestem na urlopie. Urlop mi się kończy. A na sam koniec jeszcze oczywiście muszę dostać informację, że wszystko wskazuje na to, że zaraz dostanę wezwanie i będę tam siedział w sztabie i grał na komputerze. Super, super. Jak ja lubię, jak na wakacjach, na urlopie się dowiaduję takich rzeczy, uwielbiam po prostu. Yy, komentarz taktyczny, udostępnienie. Jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.